Witajcie w coponiedziałkowej bezpośredniej transmisji z końca świata i mojego stopniowego usuwania się w odmęty szaleństwa. Nie, tak naprawdę to nie. Żartowałem. Po poprzednich dwóch odcinkach dostałem głosy od obcych ludzi o tym, że płakali na koniec, a od bliskich dostałem głosy z zapytaniami, czy wszystko u mnie w porządku i czy potrzebuję jakiejś pomocy. Nie jest w porządku, ale nie tylko u mnie, u was też nie. Ale nie, dzisiaj będzie weselej, obiecałem to sobie. Nie będzie nic o faszystach, nic o śmierci. Przeciwnie, pośrednio będzie nawet o ludziach, którzy jej uniknęli, mimo że zagrażają im pijani kierowcy. Zatem zapraszam, a sprawy organizacyjne zostawimy na koniec. Elo.
You are now about to witness the strength of street knowledge.
Straight outta Compton, crazy motherfucker named Ice Cube from the
It's the end of the world as we know it.
Czytałem ostatnio w internecie, że raper Mata jest głosem pokolenia
Jacek Kurski chuj ci wciąsło.
i że ze swojego warszawskiego koncertu na Bemowie odleciał helikopterem, a potem zachęcano ludzi do powrotu do domu komunikacją miejską. Polacy kochają, kiedy sra im się do ryja. Nie piłka nożna, nie skoki narciarskie, nie łyżwiarstwo figurowe. Naszym sportem narodowym jest przyjmowanie gówna do mordy. I na tej podstawie wpadłem na innowacyjny pomysł. Sranie do mordy przez aplikację. Możesz sobie zamówić normalnie typa, kuriera Ubershit, który przyjeżdża i nasra ci do mordy. Za piątaka. Nasra ci do mordy, skoro tak to lubisz, Polaku. I byłaby też wersja premium, droższa, na przykład Ubershit Comfort, w której może ci nasrać do mordy celebryta, bo to Polacy kochają szczególnie. Co widziałem ostatnio na przykładzie pewnej anonimowej wokalistki zespołu Bajm, która została przyłapana na jeździe po pijaku, w związku z czym dostała kwiaty i wyrazy wsparcia. Podobnie jak były bramkarz reprezentacji Polski w piłkę nożne A obecnie zawodowy ekspert TVP, Maciej Szczęsny. Człowiek, który grał w reprezentacji Polski, grał w najlepszych polskich klubach, który spłodził tymi ręcami własnymi obecnego bramkarza reprezentacji Polski, mojego imiennika Wojciecha Szczęsnego. I mimo to nie ma do powiedzenia nic ciekawego na temat piłki nożnej, a wiem, bo zdarzyło mi się go widzieć w telewizji. W przeciwieństwie do szefa sportu w TVP, Marka Szkolnikowskiego, który raczył był powiedzieć, że taki Maciej Szczęsny, jak wsiadł po pijaku za kółko, to niczego złego nikomu nie zrobił. A moim zdaniem wsiadanie za kółko po pijaku i nie zrobienie nikomu niczego złego jest jak wyjście z nabitym pistoletem na miasto, strzelanie na oślep i nie trafienie nikogo. Spróbuj zmienić moje zdanie. I przypomina mi to, jak trafił z kolei w autobus pijany Michał Żewłakow za kierownicą. Też były piłkarz Legii i reprezentant Polski, a obecnie ekspert telewizyjny, tylko że w Canal Plus, który też chyba nigdy nie powiedział nic ciekawego o piłce nożnej, który w zeszłym roku po pieprznięciu po pijaku w autobus kajał się i mówił, że no słowa nie są w stanie oddać tego, jak bardzo mu wstyd. A w tym roku, po zapadnięciu wyroku, nie czuję jak rymuje, miał czelność mówić, że, będę cytował teraz: pozbawienie mnie możliwości prowadzenia samochodu przez okres 3 lat komplikuje mi życie i moje sprawy zawodowe.
Crazy motherfucker named
Samo dojeżdżanie do Lublina będzie problemem. I on tutaj chciał wyższą karę finansową w zamian za to, żeby nie zabierali mu prawka. I po pierwsze, mości książę przewiezie dupkę pociągiem i może mu korona z głowy nie spadnie, jak będzie musiał mijać się z plebsem w ciasnych korytarzach śmierdzącego pociągu spóźnionego. A po drugie, tak długo jak będziemy otaczali wsparciem i wręczali kwiaty celebrytom robiącym coś takiego jak jeżdżenie samochodem po pijaku, tak długo będą oni zwyczajnie bezkarni. Bo słowa właśnie takiego Michała Żewłakowa to wyraz poczucia bezkarności i bezczelności.
Jako że gramy w Olympiakosie, to my jeździmy na światłach czerwonych, a Panathinaikos jeździ na zielonych. Kiedyś miałem taką sytuację z policjantem. Przyjechałem na pomarańczowe, czerwone. I on mnie zatrzymał. I mówi, dlaczego pan przyjechał na czerwonym świetle? Ja mówię, nie na czerwonym, tylko na pomarańczowym. Nie będziemy dyskutować, przyjechał pan na czerwonym. Poproszę dokumenty. Dałem mu dokumenty. Popatrzył.
On mówi, a ty nie jesteś piłkarzem z Olympiakosu? Ja to też się nie chwalę jakoś tym na pierwszym kontakcie, żeby coś tam pozałatwiać. Ale ja mówię, no jestem. No dlaczego tak słabo gracie? Ja mówię, no wie pan, no nie zawsze się wygrywa, ale jesteśmy na pierwszym miejscu, nie? No i co? Olympiakos? Lepszy niż Panathinaikos? Ja mówię, no moje subiektywne zdanie, oczywiście, że lepszy, nie? Ja mówię, no dobrze, to w Olympiakosie. Ja mówię, no dlatego właśnie przyjechałem na czerwony, bo na zielonym to jeździ tylko Panathinaikos. Spojrzał na mnie, oddał mi dokument i mówi, uciekaj.
Podobnie jak w wypadku... <laughs> Nomen omen wypadku. Podobnie jak w przypadku Kamila Durczoka, który ostatnio był bardzo zawiedziony, zasmucony, zażenowany tym, że stacja telewizyjna, która uczyniła go sławnym, teraz się do niego nie przyznaje. Zapomina tylko, że oprócz tego, że jeździł po pijaku, nastukany jak Messerschmitt, jak stodoła. Nie po piwku, nie po piwku, nie.
Napierdolony.
To oprócz tego jeszcze przecież zajmował się zawodowo mobbingiem i znęcaniem się nad swoimi pracownikami. Kamil, cała Polska to widziała. Kamil. I jeśli chcecie dać mu kwiaty albo go wesprzeć. Jeśli lubicie, kiedy sra się wam do ryja przez aplikacje mobilne, możecie ściągnąć jego aplikację Durczokracja i dać mi znać w komentarzach, jak było. A może już ktoś z was korzystał z aplikacji Durczokracja? No to też będzie fajnie, jak da w komentarzach znaka, jak było. I serio, gdzie jest ta cała kultura kancelowania, kiedy naprawdę jej potrzebujemy? Czasem mam wrażenie, że to jest tylko... <laughs> Nie, nie czasem. Generalnie mam wrażenie, że to jest tylko i wyłącznie wymysł kilku celebrytów, którzy przypominają sobie, że coś takiego istnieje akurat w momencie, kiedy ktoś powiedział o nich coś złego.
Kancelują, Boże, Boże, kancelują.
Ja wiem, że mamy taką tendencję do traktowania sławnych ludzi jak lepszych od nas. Nie wiem tylko, skąd to się bierze. Czy to wynika z jakichś kompleksów, a może z tego, że w szkole wkładają nam do głowy, że potrzebujemy autorytetów. Ja bym z tymi autorytetami i głosami pokolenia uważał, bo głosem mojego pokolenia rzekomo był Jan Paweł II. I teraz zostaliśmy z tą pedofilią jak Himilsbach z angielskim. Wiecie, o co chodzi w powiedzeniu? Himilsbach z angielskim? Na pewno wiecie. A jeśli nie wiecie, to znaczy, że jesteście sporo młodsi ode mnie i teraz powinienem się wywyższać, że no kiedyś to tak, a teraz to nie. I że jak można nie wiedzieć, kim był Himilsbach i o co chodzi z jego angielskim. Więc czujcie się teraz moralnie poniżeni. Tak jak już jesteśmy przy głosach pokolenia i autorytetach, to przypomniało mi się, że zaczęliśmy ten odcinek od rapera Maty i od tego, że jest głosem pokolenia. I natknąłem się na to zdanie już kilka razy w różnych miejscach, że jest głosem pokolenia, ale nikt nie chce mi odpowiedzieć i nie potrafi mi odpowiedzieć, po pierwsze, na pytanie, którego pokolenia i jakiego pokolenia, bo coś mi się wydaje, że może wcale nie chodzić o pokolenie Maty, tylko o pokolenie jego ojca. A po drugie, co ten głos pokolenia mówi, bo coś mi się wydaje, że mówi przede wszystkim to, że kiedy <laughs> ma kłopoty z prawem, to dzwoni po papugę, czyli swojego starego, chyba? I to, że...
Jebać telewizję polską! Jacek Kurski chuj ci wciąż.
I nie mówię, że nie należy słuchać Maty, bo przeklina, no come on, szanujmy się. Nie mówię też, że nie należy słuchać Maty, słuchajcie sobie tego, na co macie ochotę. I prawdopodobnie zdarza mi się słuchać gorszych rzeczy niż Mata. Ironicznie bądź nieironicznie, pamiętaj, że jeśli ironicznie słuchasz gównianej muzyki, to nadal słuchasz gównianej muzyki. Chodzi mi tylko i wyłącznie o to, że jest zabawnie żałosne i żałośnie zabawne, kiedy głosem pokolenia nazywają go stare dziady, nawet nie target grupa, do której on kieruje swoją muzykę, tylko raczej rodzice tej target grupy, ludzie w wieku rodziców tej target grupy, tacy jak na przykład Jakub Żulczyk? Kuba? Zawiodłeś mnie. Jako koneser ulicznego hip-hopu, influencer kulturalny, jesteś spalony. Mata? Michał? Gratuluję. Spełniłeś marzenie każdego rapera, zostałeś głosem pokolenia swoich starych.
Zajebiście. Tu będzie cięcie. Pół. Pandora Papers! Pandora Papers! Pamiętacie Pandora Papers? Jestem tak stary, że pamiętam Pandora Papers. Jeżeli pamiętasz Pandora Papers, to miałeś zajebiste dzieciństwo. A to minął już z tydzień. Dobry tydzień minął. To ja tylko przypomnę, że to jest takie śledztwo kilkuset dziennikarzy z ponad 100 krajów świata. I to śledztwo wykazało, że złe rzeczy robi Władimir Putin, Tony Blair, Shakira, Andrzej Babis i Rafał Brzoska, czyli szef InPostu nazywany polskim Jeffem Bezosem. Przez kogo jest tak nazywany? Przeze mnie. I może nie poleci w kosmos, ale też jest łysy i etycznie wątpliwy. I dostarcza paczki. I to wystarczy, żeby nazywać go polskim Jeffem Bezosem. Będę nazywał Jeffem Bezosem, kogo będę chciał. No i nie tylko moje etyczne wątpliwości budzi, ale pewnie też dziennikarzy Wyborczej Michała Kokota i Huberta Orzechowskiego, którzy ujawnili w ramach Pandora Papers, że firma Bezosa unika płacenia podatków w Polsce poprzez spółki na Cyprze i przelewanie między nimi hajsu w ramach pożyczek i przejmowania jednych przez drugie.
To na 100, pół na pół, 50-50, góra dół. Spoko loko, jako tak.
I teraz zgadnijcie co, czytam w internecie, że największe polskie organizacje biznesowe stoją murem za Rafałem Brzoską. A, to w porządku. To wszystko jest w porządku. To znaczy, że przecież na pewno wszystko jest legalnie. A jak jest legalnie, to znaczy, że jest okej. I na pewno to nie jest taki człowiek, który by cię okłamał, no nie? Na pewno nie jest to gość, który dopuszczałby się jakichś przekrętów, jakichś machlojek, jakichś wałków, na których wszyscy tracimy. Poza tym jest największym dostarczycielem przesyłek w sektorze e-commerce w tym kraju, więc no taki... No i on też odniósł się do sprawy, a przecież wszystkich należy wysłuchać. No nie? Nie, nie. To nieprawda. Nie dajcie sobie wmówić, że należy wszystkich wysłuchać.
I nie dajcie sobie wmówić, że każdy ma prawo do własnego zdania. To są wszystko kłamstwa, które wam wtłaczają do głowy. Możecie oczywiście słuchać, czytać oświadczenia Rafała Brzoski i InPostu. Macie jednak pełne prawo nie wierzyć w ani jedno jego słowo. I nie podam teraz żadnego racjonalnego, merytorycznego argumentu za tym, bo to zupełnie nie o to chodzi. Tutaj już dobrą robotę zrobili ci panowie z Wyborczej, żeby nie było, że na dziennikarzy Wyborczej w tym opiniotwórczym programie tylko wiesza się psy. Na dziennikarzach, nie na dziennikarzy, przepraszam. Ja po prostu marzę, żeby ludzie mieli taki odruch bezwarunkowy, żeby nie ufać prezesom. Żadnym prezesom, po prostu. Tak samo jak nie powinno ufać się celebrytom, kiedy mówią, że żałują swojej jazdy po pijaku tak bardzo, że słowa nie są w stanie tego oddać. Tak samo jak kiedy mówi do was polityk i ma podwinięte rękawy koszuli, to znaczy, że kłamie. A, no i Rafał Brzoska zapowiedział kroki prawne i przypomnijcie mi za rok, albo w ogóle niech ktoś to zrobi za mnie, żeby za rok sprawdzić, czy Rafał Brzoska podjął jakieś kroki prawne, tak jak zapowiadał. Wiecie, kto jeszcze zapowiedział ostatnio podjęcie kroków prawnych? Rafał Ziemkiewicz. Podjęcie kroków prawnych w stosunku do Wielkiej Brytanii po tym, jak nie wpuściła go na swoje terytorium, stosując się do rad 90% polskich prawusów. Wiecie, z tym zapowiadaniem podjęcia kroków prawnych to jest tak, że to jest trochę taka taktyka wybielania się w mediach, która bazuje na tym, że bardzo szybko i bardzo łatwo zapominamy rzeczy. Kiedy jakiś polityk, kiedy ktoś powie coś głupiego i potem musi za to przeprosić, to te przeprosiny pozostają niezauważone. Kiedy jacyś ministrowie pokazują wam typa ruchającego konia po to, żeby powiedzieć, że wśród uchodźców znajdują się zoofile, a potem okazuje się, że była to ściema, to o tym, że okazuje się to ściema, też nikt już nie pamięta, ale miało nie być o uchodźcach na granicy. No i na tym też polega to zapowiadanie kroków prawnych. Tutaj mówią o mnie źle, ja zapowiadam podjęcie kroków prawnych. A, czyli jeśli ktoś zapowiada podjęcie kroków prawnych, to jest bardzo pewien tego, co mówi. Potem nie podejmuje tych kroków prawnych, a za rok nikt już o niczym nie pamięta. No dobra, ale coś mnie tak... Coś mnie tak, no nie wiem. Kawki się napiję może.
A, fusiara. Coś mnie jakoś tak... Aj. A już wiem, bo no, powiedziałem, że dziennikarze z Wyborczej zrobili dobrą robotę. No ale to nie może przecież tak zostać. Znaczy, chociaż dla równowagi trzeba powiedzieć coś o Wyborczej niepochlebnego. A gora do wora, a wór do jeziora. Nie, stop. Słuchajcie, często przedstawiciele mojego i młodszego pokolenia mówią o kryzysie mieszkaniowym. O tym, że dawno zapomnieliśmy o tym, co mamy w konstytucji napisane, o tym, że mieszkanie jest prawem każdego obywatela i tak naprawdę coś, co teoretycznie jest prawem człowieka, pozwoliliśmy urynkowić. Zrobiliśmy z tego w zasadzie dziki zachód, na którym korzystają tylko deweloperzy, a nie obywatele slash klienci. Często w tym kontekście okazuje się, że neoliberalne media są tak naprawdę tubą propagandową deweloperów i raz na jakiś czas pojawia się artykuł czy wypowiedź jakiegoś dewelopera w mediach o tym, że
Obecnie młodzi ludzie kochają małe mieszkania, takie są trendy i to jest spoko.
nie, młodych ludzi, nie tylko młodych, nie stać na własne mieszkanie i nie będą go mieli. Ewentualnie będą mieli mieszkanie o metrażu schowka na szczotki. No i właśnie Gazeta Wyborcza niedawno wrzuciła taki oto list od czytelniczki, okraszony zdjęciem ze stoka. I to jest już tyle, to jest koniec tego listu. Tak, to jest całość. To jest całość. No, mam małe mieszkanie, może zdążę nie umrzeć przed jego spłatą i bardzo mi się to podoba. Elo. Słuchajcie, no, ja nie żyłem w PRL-u. Albo żyłem na tyle krótko, żeby go nie pamiętać, a znać jedynie z opowieści i filmów, ale coś mi mówi, że PRL-owska propaganda była bardziej subtelna niż to, co się tutaj odwaliło. A może ja się mylę? Może zaślepia mnie nienawiść i frustracja i może pani Marzena istnieje. Kto wie? Miałem kiedyś plan zdjęciowy i kręciliśmy materiał w willi. Obok willi był dom dla służby.
No, nigdy nie będzie mnie stać na taki dom jak ten domek dla służby. Nie mówiąc już o willi, która miała kilka pięter, salę kinową, a na ścianie oryginalne kosaki? Nieważne, ja się na obrazach znam tak samo jak i ty. I wiecie, tam wchodzę, spaceruję sobie po ogrodzie, spaceruję sobie po tej willi i tak patrzę, mówię, no nie, no. To jest tyle sprzątania, to po pierwsze, te obrazy, to się stresuje człowiek, że mu ukradną, no to już ja wolę mój wynajęty mikroapartament i spokój. I mam spokój. Albo jak jest tłusty czwartek co roku i pączki są co roku coraz droższe, a i tak w tłusty czwartek są kolejki. I jak sobie myślisz, a nie, nie chce mi się stać. A na drugi dzień taki pączek jest jaki? Lepszy, proszę pana, lepszy. Na początku powiedziałem, że witajcie w co poniedziałkowym coś tam, coś tam programie. I tak jest plan, żeby zrobić z tego taki, no, co poniedziałkowy format bardziej w sprawach aktualnych. Zastanawiałem się, czy to już jest ten moment, żeby wyciągać rękę po wasze pieniądze. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Będziemy celować w poniedziałki i w porę wiadomości, żeby puszczać to w poniedziałki 19:30. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. A jak nie macie nic do powiedzenia, to napiszcie po prostu w komentarzu, że Mata to głos pokolenia. Pamiętajcie o subach, łapkach, dzwoneczkach. Nauczyłem się już to mówić bez czucia obrzydzenia do siebie. Jednak człowiek jest w stanie do wszystkiego przywyknąć. No i przede wszystkim o szerowaniu. I co? Jajco. Hello.
起来，饥寒交迫的奴隶，起来，全世界受苦的人。
满腔的热血已经沸腾，要为真理而斗争。
Let racist ignorance be ended, for respect makes the empires fall. Freedom is merely privilege extended, unless enjoyed by one and all.
Agrupémonos todos en la lucha final.
Y se hacen los pueblos por la internacional.
いざ戦わん、いざ奮い立ていざ。
インターナショナル我らがもの。
インターナショナル就一定要实现。
从来就没有什么救世主，也不搞神仙皇帝，要创造人类的幸福，全靠我们自己。
Pour que le voleur de gorge, pour tirer l'esprit du cachot. Soufflons nous-mêmes notre forge, battons le fer quand il est chaud.
いざ戦わん、いざ奮い立ていざ。
インターナショナル我らがもの。 Völker die Signale auf zum letzten Gefecht. Die Internationale erkennt das Menschenrecht. Лишь мы, работники всемирной Великой армии труда. Владеть землей имеем право, но паразиты никогда.
When we fight, provoked by their aggression, let's be inspired by life and love.
La tierra será el paraíso, patria de la humanidad. 这是最后的斗争，团结起来到明天。Internacional 就一定要实现。这是最后的斗争，团结起来到明天。Internacional 就一定要实现。Internacional 就一定要实现。